Siema, z strony WalHubQ. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać tylko skrzynię za dwadzieścia złotych. Wbijajcie na CaseDropa, co dwadzieścia cztery godziny macie bo daily bonus. Możecie sobie otwierać skrzyneczkę co dwadzieścia cztery godziny, ja to już otworzyłem. Yy, ale kupię za monety, też możecie kupować właśnie za monety. Ja mam monety, więc otwieram. Otworzę sobie jedną. No i, i wypada nam jakiś balans cztery grosze, a czasami może wypaść nawet. Możecie też kody zniżkowe do skrzyneczek. Macie na pięćdziesiąt procent Drayline, a tu macie Dragon Kinga jakiegoś. No dużo tych. No, mogę otworzyć jeszcze nawet jedną, więc otworzę sobie. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i co? O, widzicie, sześć procent na minus covert. No i mamy dobrze, nie? Yy, no i co? Yy. Możecie też dołączyć do konkursów. Macie tutaj cztery konkursy T K na T K, jakąś M cztery i dwie koski, więc Doppler, no, najlepsza kostka według mnie w grze, więc no możecie być, możecie tak, znaczy te, te, te konkursiki są co sześć godzin, więc bijajcie. Można wygrać skiny normalnie za darmo. I możecie wpisać mój kod na case dropie. Klikacie odbierz darmowe skiny i tu wpisujecie kod, już, ja już wykorzystałem kod referencyjny i tu wpisujecie kod WalHubQ. Albo możecie po prostu wejść w link w opisie. No i co, możecie sobie kliknąć zostań legendą i tu wygracie jakieś fajne te myszeczki, klawiatury, no różne te. No i co, chyba za dużo przedłużyłem, lecimy do tego, do odcineczka. W dzisiejszym odcinku otwieram tylko D M G na oceanie. Takie po trzy. Myślę, że do końca balansu otwieramy. Gdzieś taki, chyba że później zmienimy i zobaczymy, czy będziemy zmieniać skrzyneczkę. Ale myślę, że otworzymy takie sobie tak z dwadzieścia skrzyneczek. I pójdziemy z tej skrzynki. Dobra. Czyli już otworzymy sześć. sześć skrzyneczek otworzyliśmy już. Okej, lecimy dalej. O, no i patrzcie, sześć skrzyneczek, dziewięć skrzyneczek. Myślę, że jak w połowie będziemy, to będziemy otwierać już i zostawiać upgradera. Leci kolejna skrzyneczka i wypada. O kurde, jaki drop! To jest dobry drop. Stówka? No właśnie. Yy, dobra, dwanaście skrzyneczek poszło. piętnasta skrzyneczka leci chyba. No jest dobrze. No jest dobrze. Dobra, więc lecimy teraz w sumie sobie otworzymy yy, kolejne piętnaście i teraz zostawiamy sobie niektóre skiny. Dobra, wszystkie zostawiamy, wszystkie.
Lecimy dalej. O kurde, myślę, że już kosa wypadnie. A zostawiamy dalej. Kurde, wypadnij coś dobrego. O, M K, jest dobrze, jest dobrze. Yy, dobra, to sprzedajemy sobie. O, w sumie M K też sobie sprzedamy. Lecimy z kolejną skrzyneczką. I podano, u kurde, to jest dobry drop. No. Sprzedamy sobie tylko T K. Zostawiamy skinki i otwieramy jeszcze chyba. Czekajcie, nie wiem, czy to ostatnia skrzyneczka, chyba ostatnia, albo jeszcze trzy. Powinniśmy otworzyć. Nie wiem. Zobaczymy, czy będziemy mieć profit. Nie mam pro... Dobra, no czyli jeszcze jedną skrzyneczkę. O kurde, mogę muszę coś sobie sprzedać. To tego P M A sobie sprzedam i otworzymy jeszcze trzy skrzyneczki i idziemy na upgradera. Myślę. O nie, dwie otworzyłem, to później jeszcze jedne otworzymy. Taki krótki dzisiejszy odcineczek, ale... O, Orion jest dobrze. Znaczy K Kajman chyba. No, jest git. Jeszcze jedno otworzymy. Skrzynka za dwadzieścia złotych. On, bo ona, widzicie, daje, fest daje. I Neon Revolution. O kurde! Neon Revolution. trzysta złotych. O kurde, co się stało? Trzy stówy. Czyli dzisiaj sprzedajemy to, sprzedajemy. Ja cię chwyca, kurde. Co się stało tutaj? Jestem pod wrażeniem dzisiejszym. O kurde. Dobra, lecimy teraz z upgraderem. Nie wiem, co się stało. Neon Revolution za trzy stówy. Kurde, w StatTraku. O kurde, dobra. Dobra, lecimy z kolejną skrzyneczką. Z kolejnym upgraderem. Yy, w ogóle zapomniałem powiedzieć, możecie sobie kupić yy, premium, bo są tam darmowe skrzyneczki. Macie zwiększony drop na daily skrzyneczce chyba bodajże. No to więc wbijajcie na, na tego, bo się opłaca. No i co, lecimy dalej z upgraderem. Bo właśnie upgradera też macie za premium. No. Więc kupujcie premium, bo się bardzo opłaca. Kolejna skrzyneczka, kolejny upgrader i nie siada. No te skrzynki te mogą palić, nie? Ale później to już muszę dawać, bo patrzcie, jakie tu skrzynki są. No już konkretne, nie? Kurde, nic nie siada teraz. trzydzieści za trzydzieści złotych Mac Discotech. Czy siądzie? Nie siada, kurde. Dobra, lecimy teraz za czterdzieści złotych, to już potężne skiny.
Nie siada, kurde. O, upgrader. Tak, jesteśmy na plusie, więc mi to już nie przeszkadza. Mamy trzysta, a kosztuje trzysta sześćdziesiąt. Dobra, spróbujemy sobie kosę. Dzisiaj kosę otwieramy. Dzisiaj kosę otwieramy. Na sto procent kosy dzisiaj otwieramy. Tak, kosę otwieramy. Dobra. I teraz taki Neon Revolution, kurde. Fajny skinek. Nie siada, nic nie siada, patrzcie. Dobra, otwieramy ostatnią kosę. Sprzedajemy tego Caymana. I otwieramy koskę. trzysta sześćdziesiąt złotych, tak? Tak, bo jest, widzicie, jest ta yy, promocja, więc gitał, gituwa, macie tu takie koski. Ostatnio bodajże otwierałem, to chyba trafił mi się taki bajonet raz kołat chyba. Więc no, otwierajcie, lecimy z kosą. Kurde, dzisiejszy challenge się udał, bo chciałem kosę i mam kosę. I znów bajonet, patrzcie! Ile to kosztuje? siedem stówek, o kurde! Co się dzieje w tym odcinku dzisiejszym? To mogę dwie jeszcze? Dobra, dwie jeszcze otwieramy kosy, kurde. Coś dropo, to ja nie wiem. W dzisiejszym odcinku to jest... O nie. <laughs> Trochę teraz słabo wypadło. No a jeszcze w dzisiejszym odcinku jeszcze coś otworzymy. Jeszcze skrzynkę w premium otworzymy. Za dwieście pięćdziesiąt złotych. Za dwieście pięćdziesiąt złotych potężna skrzy-, skrzynka. Kurde. Mam nadzieję, że coś wypadnie, bo to jest droga skrzyneczka, mówię. Koska taka by dropła, to byłoby pok. I mamy koskę. I mamy kostkę Husmite Knife'a. O kurde. tysiąc złotych. Co się dzieje? Co się dzieje? tysiąc złotych. Sprzedajemy. I otwieramy taki... No dobra, przesadziłem. Trzy skrzyneczki takie. Jeszcze. Ja cię, co się dzieje? Dobra, jest cesarzowa. Ja cię. Nie wiem. Teraz to będzie na plus sześćset złotych. Te dwa złote na dwa plus sześćset dwadzieścia. No jest trochę na minus, ale mamy tysiąc złotych w końcu. Jeszcze dwie. Jeszcze dwie. No to i tak jestem już na plus totalny. sto osiemdziesiąt złotych chyba. Zrobiliśmy taki gruby profit, więc... No widzicie, jak wbijacie na case dropa, bo konkretne skinki, kolejny profit czterysta pięćdziesiąt złotych. Nie, no dobra, ale... Dobra, to dziękuję za oglądanie, zostawcie subika, łapeczkę w górę w dzisiejszym odcinku, jednym kliknięciem tysiąc złotych, ja nie wiem, co się stało. Dzięki za oglądanie, zostawcie subika, łapeczkę w górę, tak jak mówię, wbijajcie na case dropa, no i co, siema.